Ogólnie to nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, ale nie było mnie tydzień w domu i wyjebało mi korki. I chyba nie muszę tłumaczyć, jak tutaj śmierdzi. To wygląda, jakby tworzyło się tutaj już nowe życie. Wolę tego nie dotykać. Macie farta, że naprawdę tego nie czujecie i chyba jedyną opcją, którą mogę zrobić, to wyozonowanie całej lodówki. Ostatnio kupiłem taki przenośny ozonator i znowu ratuje mi dupę. Dobra, ja to zostawię na najmocniejszy tryb i powiem wam, jak efekt. No i dobra, ozonator skończył już pracę, wywietrzyłem całą lodówkę i powiem wam szczerze, no jestem z tego mega zadowolony. Nie dość, że poradziło sobie z całą lodówką po jakimś zapleśniętym gównie, to już nieraz to urządzenie uratowało mi dupę. Jak śmierdziało mi w samochodzie, śmierdziało mi w domu po psie, śmierdziało mi w garderobie, używałem tego i za każdym razem dawało sobie radę. I mega spoko jest to, że jest przenośny i nie potrzeba żadnych kabli do jego pracy. Wystarczy to naładować, włączyć wybrany tryb, zostawić w pokoju, wyjść z niego, a później dokładnie przewietrzyć. Wytwarza dosłownie czysty ozon, więc nie trujecie się żadną chemią z drogerii, jak w tych wszystkich wynalazkach. Więc naprawdę mega spoko alternatywa dla tych wszystkich syfów. Jak ktoś chce linka do stronki, z której ja to kupiłem, to dajcie mi znaka w komentarzu, bez problemu wam podeślę. I z tego, co widziałem, promocja, na której ja to wyrwałem, nadal jest dostępna, więc naprawdę mega spoko opcja.